Dyrektor, a co z pododdziałem y, ortopedii?
E, Na pododdział ortopedia na zarządzie tutaj prosiłam o e, po prostu możliwość, bo ja nie mam sprzętu.
Pani.
E, Sprzęt, żeby zakupić, e, oczywiście z własnych środków też nie mam tych pieniędzy. W tej chwili do dzisiaj miałam otrzymać oferty, rozeznanie, jakie to są koszty, jeżeli chodzi o sprzęt tutaj, żeby je można było wziąć w dzierżawę. Ja prosiłam zarząd o możliwość, występowałam do zarządu powiatu o to, żeby sfinansować ten, mi ten zakup, ponieważ wiem, że w tym roku jest to niemożliwe i ja do firm występuję z taką propozycją, że jeżeli w tym roku bym wzięła na dzierżawę ten sprzęt z możliwością wykupu w przyszłym roku, jeżeli Państwo byście mieli środki. To jest kwota niecałe dwieście tysięcy, ponieważ ja tam mówiłam o dwustu dwudziestu sześciu tysiącach, trzydzieści pięć tysięcy dostaliśmy z miasta Stawiski i to też właśnie tutaj oferty dostaję, chociaż na razie się nie mogę domówić z firmami. Będzie ogłoszony przetarg. Mówię, do tego muszę przygotować dokumenty. Natomiast sam pododdział ortopedyczny, żeby go otworzyć, musi fundusz otworzy, e, ogłosić konkurs. Na razie fundusz nie ogłosił konkursu. Ja też za mocno nie naciskam, bo nie mam na razie sprzętu. Mam nadzieję, że do końca roku uda mi się ten sprzęt e, jak gdyby zakupić, wziąć w dzierżawę, jeżeli będzie to możliwe. Ja poinformuję zarząd, czy na to będzie zgoda, czy nie. Natomiast e, sprawa jest taka, jeżeli chodzi o zabiegi ortopedyczne. Ja mogę robić zabiegi ortopedyczne w ramach chirurgii ogólnej, jeżeli chodzi o artroskopię. Nie mogłabym robić endoprotez biodrowych, natomiast artroskopię, endoprotezy kolanowe mogę robić to w ramach chirurgii ogólnej. Natomiast czy będzie wola ku temu, żebym ja miała ten sprzęt? Naprawdę na dzień dzisiejszy jeszcze nie mam tego sprzętu. A kupić sprzęt muszę mieć pieniądze.
Proszę bardzo.
Pani dyrektor, czy jeszcze któraś z gminy zaoferowała się z pomocą finansową?
Nie występowałam o pomoc do miasta, występowałam do gminy, do gminy Kolno już otrzymałam definitywnie, że, że nie. Natomiast no, miasto jeszcze nie mam odpowiedzi. Endoprotezy mogę robić, tak jak Państwa informowałam. Ja mam w tej chwili jak gdyby takie wstępne porozumienie, i bo umowy nie mogę zawrzeć na dzień dzisiejszy. To są ordynator i zastępca ordynatora, lekarze z Otwocka, ortopedzi.
Którzy robią operatywę w Otwocku. To są znani chirurdzy i na pewno nie nasi, na pewno nie tego. Oczywiście we współpracy z najbliższym ortopedą, z którym tutaj współpracujemy na co dzień w ramach poradni ortopedycznej z panem doktorem Nerkowskim. Oni będą wykonywać tylko procedury. Są, mówię, te sprawy są domówione, natomiast no jest
Pani dyrektor, a jakie szacunki są ewentualne?
Dziękuję.
Ile by tego można było zrobić?
Ja może, ja może, przepraszam bardzo.
szacunki dwanaście procent wartości procedury lekarze żądają tyle za.
Ale nie, nie, mi chodzi o ilość pacjentów.
Myślę, że sporo by było
Ewentualnych.
Każdy lekarz może położyć lasce.
pacjentów, bo ortopedia jest dość, dość poszukiwana i, i ludzie, ci, którzy są w tej chwili u mnie w poradni ortopedycznej, jest to dobra poradnia ortopedyczna i sporo jest, bardzo dużo jest pacjentów zresztą. I tych właśnie poradnianych pacjentów miałabym ze swojej poradni ortopedycznej, która działa przy szpitalu Żulika.